O, tak, to jest to nowe. Kolejny unboxing, ale tutaj to nie jest główny punkt programu, główny gwóźdź unboxing tej przesyłki. Wydawałoby się, że to od Bulls N L, od których dostałem już kiedyś przesyłkę z lotkami Sebastiana Steyera, ale nie. Tutaj ta taśma tylko, tylko robi taką zmyłkę, bo to co innego, zaraz się przekonamy. Mała paczka, widać. Będzie jeden konkret. Tym razem skorzystam z lotek Christiana Kista, które były kiedyś takie przeze mnie poszukiwane i myślałem, że to będą lotki na lata. Troszkę się pozmieniał u mnie chwyt. I skończyło się na Loxley Nasir. I właśnie tymi lotkami rzucam, ale już skupiamy się na głównym aktorze dzisiejszego odcinka, a właściwie na jego lotkach Pro Series. Jest tutaj już napisane, jakiś wypełniacz, a chodzi tutaj o lotki Mindaugasa Barauskasa. Śmiesznie te imiona i nazwiska e, za, zawodników, e, ludzi z Litwy brzmią, ale naprawdę lotki od Shot, bo tego nie powiedziałem, Shot, firma nie taka nowa, ale teraz e, jakby zaczęła podbijać rynek i widać piękne opakowanie z lotkami litewskiego dartera. Same lotki też robią wrażenie, bo to nie jest taki standardowy barel. Powiedziałbym, że trochę podobne do lotek Dariusa Labanausskasa, czyli też Litwina, który lotki ma od Cosmo. Ale zobaczmy z bliska, jak wyglądają te lotki, jak się prezentują. Zobaczmy, co jest dokładnie w opakowaniu od Shot, jak samo opakowanie z bliska wygląda, a później rzucimy sobie okiem na sam barel. No to rzućmy okiem z bliska na te lotki. Najpierw samo opakowanie, bo trzeba przyznać, że lotki są bardzo ładnie zapakowane. Trochę niestandardowo, w takim sensie, że nie spotyka się na co dzień lotek w takim opakowaniu. Przyjrzyjmy się dokładnie, tak jak mówiłem, Pro Series, czyli seria lotek od pro, e, dla prodarterów. Tymi lotkami, którymi rzucają właśnie prodarterzy. Shot, tak jak mówiłem, producent, Mindaugas Barauskas z jakimś jego herbem. Widać tutaj jego lotki, cały, cały grip, cały barel. Informacja o tym, że w zestawie mamy piórka sto mikronów, piórka, piórka, barele ważą dwadzieścia pięć gramów plus minus zero przecinek zero pięć grama. O tym się przekonamy, bo sprawdzimy też lotki na wadze jubilerskiej. Co tu jeszcze mamy? Informacja: dziewięćdziesiąt procent zawartości wolframu, E, tak jak wspomniałem, dokładność wagi do pięciuset grama i informacja o tych piórkach sto mikronów. Pro Series tutaj po boku jeszcze. Bardzo ładne logo Shot po drugiej stronie. Tutaj e, sociale. Shot Darts jak najbardziej zachęcam do odwiedzenia i zasubowania ich, czy polajkowania, jeżeli chodzi o Facebook. Oczywiście linki do ich social mediów umieszczam w opisie pod filmem. Tutaj widzimy Shot Darts, to Nowa Zelandia, tutaj gdzieś jeszcze była nawet informacja, tak, tutaj, że wyprodukowane lotki są w Nowej Zelandii, gdzieś tam na fanpage'u Shot można często zobaczyć właśnie nagrania z produkcji lotek, jak to dokładnie wygląda, jak na maszynie C N C wykonuje się drążenia, czy inne tego typu rzeczy. Tak to wygląda na opakowaniu. Rzućmy okiem, jak wygląda sam, jak wygląda opakowanie w środku i jak wygląda sam barel. Widzimy, w zestawie mamy jeden komplet szaftów, komplet piórek i oczywiście komplet bareli, to na czym nam najbardziej zależy. I tu ciekawostka już, to tego się na pewno nie spotyka, e, nie spotyka się u wszystkich producentów. Piórka są od razu przedziurkowane. Bardzo ciekawie i przydatnie, bo pewnie koniec końców każdy i tak by sobie je przedziurkował. Ciekawe piórka ze wzorkiem i takim jakby smokiem, literka S, ale wygląda trochę jak smok. Jedno piórko, co ciekawe, a wygląda jak piórko, a jest to karteczka z informacją właśnie, jaka waga barela jest tutaj. I widzimy, że odręcznie jest napisane srebrnym markerem. To też na pewno plus. Same barele, jeden z założonym szaftem i piórkiem. Oczywiście przedziurkowanym, tak jak mówiłem. I co ciekawe, te szafty nie są takie standardowe. Chyba to nylon. Raczej tak, raczej to zwykły nylon plastik. Ale czy uda się złapać ostrość? Ale jak widać, inny w ogóle kształt. W takim kształcie bardziej jak występują szafty aluminiowe i oczywiście ze sprężynką na końcu. W takim razie pora rzucić okiem na sam barel z bliska, jak wyglądają te drążenia i jak to leży w ogóle w palcach. W lotkach Mindaugasa Barauskasa mamy założone standardowe, gładkie, czarne groty. Nie ma co się dziwić, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków tak jest, więc tutaj nie powinniśmy doszukiwać się jakichś drążeń na grocie czy, czy jakichś innych kombinacji. Sam barel jest bardzo ciekawy, gdyż zaczyna się od, od bardziej gładkiej powierzchni. Jednak mamy tutaj takie eliptyczne drążenia, które Da się lekko wyczuć na opuszkach palców. Następnie przechodzimy do trzech drążeń, które oczywiście tworzą flagę Litwy. Shot, jak i inni producenci, lubią nawiązywać do narodowości danego dartera. Tutaj Mindaugas Barauskas, tak jak wspominałem, reprezentuje Litwę, więc znalazło się miejsce dla kolorów flagi właśnie litewskiej. Następnie środkowa część, można tak powiedzieć, aczkolwiek nie znajduje się na samym środku i w miejscu środ- położenia środka ciężkości barela, jest gładka. I tutaj już mamy najdłuższy element, najdłuższy fragment barela z takim ring gripem powtarzalnym. Zobaczmy sobie tutaj z bliska. Widać, że są też stosowane nacięcia prostopadłe, przez co ten grip jest jeszcze bardziej agresywny i bardzo mocno trzyma się w palcach. Wyraźnie go czuć w ręce. Pora rzucić okiem na dane statystyczne barela, czyli długość, średnicę. Wyświetli Wam się gdzieś to właśnie tutaj. dwadzieścia pięć i dwa, dwadzieścia pięć, widzimy, musimy poczekać chwilę, aż się ustabilizuje waga, dwadzieścia pięć i zero, dwadzieścia pięć i jeden i ostatni, dopiero co wyciągnięty z opakowania, dwadzieścia pięć i dwa. Jako że moja waga tutaj otrzymana od widza Tomka ma tolerancję jednej dziesiątej grama, to mając trzy lotki w przedziale zero przecinek dwa grama, można powiedzieć, że tolerancja jest zachowana i wszystko jest ok. Na początku chwyt z przodu lotki. Teraz chwyt w środku lotki. Chwyt na końcu lotki. O. Pora na podsumowanie lotek Mindaugasa Barauskasa od Shot w wadze dwadzieścia pięć gramów. Tradycyjnie już ocenię lotki w czterech kategoriach. Na pierwszy ogień idzie wygląd. Tutaj bardzo mocne dziewięć na dziesięć. Shot przykłada się do kwestii estetycznych w przypadku swoich lotek. Kolorowa wstawka nawiązująca do pochodzenia dartera i te opakowania, które na tle konkurencji wypadają naprawdę dobrze.
Następnym punktem jest grip i tutaj miałem małą zagwozdkę, gdyż barrel składa się z dwóch kompletnie różnych gripów, można by nawet wyróżnić trzy części. Ta końcowa, ten ring grip jest dosyć ostry, ale w połączeniu z resztą daje takie cztery i pół, pięć, powiedzmy będzie pięć na dziesięć. Jakość tutaj dziewięć na dziesięć, naprawdę nie ma do czego się przyczepić, lotki Shot są wykonane bardzo dobrze. Na koniec cena, tutaj można powiedzieć, że to najsłabszy punkt. Widać, że Shot się ceni i można powiedzieć, że to marka premium. Lotki Mindaugasa Barauskasa kosztują blisko trzysta pięćdziesiąt złotych. Dlatego jeżeli chodzi o cenę, daję tutaj jedynie cztery na dziesięć.